Do tej pory wszystko wydawało się pewne. Do tej pory, czyli mówię, że właściwie przez ostatnie 5 lat, no na pewno ponad 4. To znaczy, że Rafał Trzaskowski będzie startował w roku 2025 na prezydenta i nikt nie zwracał uwagi, widząc tylko tego Trzaskowskiego z roku 2020, który był takim mesjaszem antypisowskiej opozycji, antypisowskiego elektoratu, który zdobył ponad 10 milionów głosów i przegrał o włos z Andrzejem Dudą, za którym stał cały aparat państwa, który dostał niesłychane wspomaganie w tamtych wyborach. Nikt nie widział, że jest na drugim planie ktoś, kto zawsze chciał być prezydentem. Rok 2010, prawybory wewnątrz Platformy Obywatelskiej, przegrywa z Bronisławem Komorowskim. Rok 2020, kiedy Platforma podmienia kandydata. Pamiętają Państwo, Małgorzata Kidawa-Błońska, fatalne sondaże, Platforma kombinuje. Prawnie nie chcemy w to wnikać, ale tamte wybory nie odbyły się w terminie, PiS próbował je zrobić korespondencyjnie i Platforma wykorzystuje to, żeby podmienić kandydata i wystawia Trzaskowskiego. I to był oczywiście złoty strzał w tym sensie, że on zdobył 10 milionów głosów, ale nie wygrał. Ale w tle, gdzieś już wtedy, był także on. I on teraz wraca, Radosław Sikorski.
Nawet dokładnie w tle, bo na konferencji, na której Trzaskowski był ogłaszany jako kandydat, za nim stał Sikorski, ponieważ na tym zarządzie, który odbył się kilka godzin wcześniej, odbyła się dyskusja. Sikorski chciał startować. Natomiast jakby no, w zarządzie nie miał większości, to znaczy tam było zdecydowanie wszystko postawione na Rafała Trzaskowskiego. No i teraz sytuacja się powtarza.
Jest dokładnie tak, że wszyscy zakładali, że wszyscy, no wydawało się, że wybór jest oczywisty, po czym nagle bardzo intensywną kampanię, o której Państwu powiemy, bo to jest kampania na wielu poziomach, którą robi Radek Sikorski. On zaczął prowadzić działania, które doprowadziły do pewnego hercklekoten w obozie Trzaskowskiego. Powiem Państwu, że są politycy, którzy rozmawiają z dziennikarzami. Off the record. <laughs> My z nich żyjemy. Są tacy, którzy nie rozmawiają. Jeżeli jest taka sytuacja, że ci, którzy generalnie nie rozmawiają z dziennikarzami z różnych powodów, nagle zaczynają się odzywać, pozdrawiamy was wszystkich, nagle zaczynają przedstawiać nam różne fakty, opinie, ciekawe informacje z zakulisów i sondaże na przykład, o których zaraz Państwu powiemy, to znaczy, że generalnie jest pożar.
Nagle zaczynają.
Jest pożar. Dobrze, ale powiedzmy tak, zanim powiemy o tym Trzaskowskim, powiedzmy tak, że Sikorskiemu służy sytuacja.
Ale
On jako były minister obrony, jako były i obecny szef MSZ-u, człowiek, który buduje przekonanie, że świetnie rozumie politykę międzynarodową, świetnie rozumie obronność, on chce skorzystać z tego, że sytuacja na świecie jest niepewna, jest wojna w Ukrainie, nie wiadomo, kto będzie prezydentem amerykańskim i on generalnie sugeruje, ja jestem na te czasy lepszym kandydatem.
no tak, to jest prawda. Ja myślę, że jakby to też wynika z tego, że on uważa, że ten trzeci raz, kiedy on podchodzi do do ubiegania się o partyjną nominację, że to jest prawdopodobnie jego ostatni raz. To znaczy on ma dzisiaj 61 lat, w przyszłym roku będzie miał 62 lata. Jeżeli nie dostanie tej nominacji, a Trzaskowski zostanie prezydentem, no to wiele wskazuje na to, że no, następna taka okazja wydarzy się za 10 lat, a Sikorski będzie już po 70.
No ale tym bardziej, Kamil, no ale to chcesz naszym widzom, słuchaczom powiedzieć, że tym ostrzejsza jest to rozgrywka.
Zdecydowanie tak. A przecież no, Sikorski ma swoich stronników w szeroko pojętym obozie władzy. No, Roman Giertych, dajmy na to.
No to, oczywiście, Roman Giertych, Michał Kamiński,
Roman Giertych, Michał Kamiński, no, który jest spoza Platformy, ale na przykład Stanisław Gawłowski, który też jest dobrym znajomym Sikorskiego, senator, ale dość kiedyś był bardziej wpływowy, natomiast no, cały czas on gdzieś jego głos się pewnie liczy i no, zastanawiam się na przykład, co ze Schetyną, który też pewnie jego wpływy no, są mocno ograniczone.
senator z Zachodniopomorskiego.
No, ale on w partii cały czas funkcjonuje i też przecież Schetyna cały czas grę prowadzi, tak? To nie jest tak, że on gry zaprzestał.
Autopromocja. Całego odcinka posłuchasz w aplikacji Onet Audio. To była autopromocja.